Przyjaciele, myśmy tu przybyli do was na wesele. Popatrzę się, młody, jaka to jest mina. Rodzice czekają, ale młodej nie ma. Posłuchaj mnie, młody, trzeba ci się skupić. Żeby dostać młodą, trzeba będzie się wkupić. Chodźmy bliżej. Dawaj się podbierz. Patrzcie, że się, patrzcie, niechże mi winszują rodzice, niech teraz to wódkę próbują. Dawać kieliszek, tata. Patrzę na teściową, co ona zrobiła, jest zadowolona, zięcia zobaczyła. Posłuchaj mnie, młody, słuchaj, w takiej bedzie. Patrząc na teściową, żona petarda będzie. Szanowna mamo, proszę spróbować, czy dobra wódka. Jak dobra, to będziemy targać więcej, jak nie, to leci po inną. Spróbuj, czy dobra, mamusio. Zdrowie państwa młodych. I jak?
Może być.
Może być teraz tata? Nie trzeba trzepać. Tata woli co innego.
Zdrowie.
Najlepszego. I jak?
Chodzi, dobro.
Śpiewanie me będzie trochę z innej beczki. Butelka jest dobra, niech lecą flaszeczki. O! Będzie tyle, nie? Mamusia mówiła, coś się roześmiało. Jeszcze dwie butelki, bo tutaj jest mało. Młody jest spokojny, będzie między nami. W mesiu cały bagaż jest przygotowany. Teraz będzie, nie? Teście załatwieni, ja witam na służbę. Teraz moja pani kolej jest na drużbę. Cześć, młody! Pani podążyła, nie wie co się dzieje, a górol tam z boku pieron się nam śmieje.
Moja droga pani, ja tutaj żartuję, na sześciu w kapeli, oj pani wariuje. Dzisiaj mam dobry dzień, takie będą starczy. Jedna buteleczka ślicznotko wystarczy. Obróćże się młody, patrz tam na sąsiadkę. Za chwilę czekamy, tu nie lada gratkę. Zawsze tam patrzymy. Popatrz na sąsiadkę, ona nie zwariuje. Popatrz, jak się ładnie w łazience malu. Wow! Tyś jest chłop niebrzydki, tyś jest przystojniejszy. Myślałem, że kurwa masz ty gust ładniejszy.
Ale się zdziwił.
Patrzcie, że się patrzcie, jakie bezpośrednie, jakie mamy wielkie, oj, wielkie zdziwienie.
Bo całe życie.
Patrzcie się na młodą, jest zadowolona, jaki wyrzeźbiony, jaka umieśniona. Stop! Znam się na weselach, niejedno widziałem. Ja ciebie, kolego, oj, rozszyfrowałem. Nie bój, że się młody, nie ma co tu kukać, po prostu on pieron chciał cię tu oszukać. Posłuchajcie goście, w taką małą sprawę, brawa dla kolegi za wielką odwagę. Najlepszego! Witaj pani młoda, piękny koraliku, gdzie cię mamy szukać, w którym pokoiku? Chodź tutaj sobie staj, dobra? Dobra. W którym pokoiku i w którym salonie chcemy cię zobaczyć. Jak ci jest w welonie?
Patrzę ja na młodą, śliczna jej uroda. Bicie goście brawo, piękna panna młoda. Jak wyszedł tu przedtem, był zadowolony, ale jakie bielce, on był zaskoczony. Pełno w młodej pani, pełno jest podniety, wy się przywitajcie, wymieńcie bukiety. I również dla państwa Krakowiaka gramy i rodziców młodej serdecznie witamy. Dzień dobry. Niechże mi dowodzą, niechże mi zagrają, swatowie niech teraz tyś się przywitają. Magik Band?
Szalony Drużba,
Witamy Was bardzo serdecznie. Szczególnie prosimy o uwagę Paulinę, naszą wierną fankę.
adwokatkę.
Dowiedzieliśmy się, Paulinko, że przypadają Twoje urodziny.
12 października.
Cały zespół Magik Band, Szalony Drużba oraz Twoja przyjaciółka
Karolina Siedlarz
życzę Tobie wszystkiego, co najlepsze. Miłości, wytrwałości, spełnienia marzeń.
i więcej TikToków Magika Banda.
<laughs> Żyj nam długo. Pozdrawiamy Cię bardzo serdecznie. 100 lat, 100 lat,
100 lat, 100 lat, 100 lat, niechaj żyją nam. 100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, niechaj żyją nam. Niech żyje nam, niech żyje nam. W zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyje nam. Karolinko i Paulinko, mam do was wielką prośbę. Proszę o modlitwę dla Mateusza Rajskiego. Dziękuję.